Biała Dama. Rozdział pierwszy. Stanisław August siadł na tronie. Głośny mu wiwat lud wykrzyka i miecz Batorych ujął w dłonie, lecz to nie dłonie wojownika. Nie do pancerza pierś królewska, ani do hełmu białe czoło, a tu się chmurzy toń niebieska i groźne wichry szumią wkoło. Czyha na Polską cudzoziemiec, słabnie potęga ojców stara, w Rzeczpospolitej Moskal, Niemiec, rządzi się właśnie jak gęś szara. Wprowadza wojska swoje wraże, wolność narodu pcha w mogiłę, niech Polak słucha, gdy on każe, za nic mu prawo, on ma siłę. Rozdział drugi. Stanisław August krzewi sztuki i o oświatę dba narodu, ale kraj szarpią jakby kruki sąsiedzi z wschodu i z zachodu. Nie ma kto wydać hasła boju z Bogurodzicą grzmiącą z nieba. Taki król dobry w czas pokoju, teraz Sobieskich Polsce trzeba. Z nim by poleciał lotem ptaka nasz orzeł w polu purpurowym, znów pod Grunwaldem zgnieść Prusaka, na łeb Moskala bić pod Pskowem. Lecz dobrze wiedzą źli sąsiedzi, król Jan w katedrze śpi krakowskiej, a na warszawskim zamku siedzi Stanisław August Poniatowski. Rozdział trzeci. Król Staś w komnacie swej bogatej coś tam rozważa, coś tam myśli. Może mu śnią się sławy kwiaty lub plan łazienek nowych kreśli. A tu zawzięte wrogi nasze ojczyznę dwakroć już rozdarły, huczą armaty, lśnią pałasze i dzwon grzmi Polsce jak umarłej. Kościuszko wzywa, by rwać pęta, a z nim najlepsze w kraju męże. I wzwyż przysięga, lecz święta, albo polegnę, albo zwyciężę. Lecz po Racławic bitwie chwackiej znowu się sypią klęski krwawe i wojsk carowej tłum żołdacki wiedzie Suwarów na Warszawę. Rozdział czwarty. Na krwią zbroczonych Pragi wałach wre bój zacięty, bój ostatni. Mrą kanoniedy przy swych działach ginie waleczny hufiec bratni. Mężny Jasiński, Korsak dzielny, już legli męże wiekopomni, nigdy ich sławy nieśmiertelnej wdzięczna ojczyzna nie zapomni.
Suwarów setki armat wali, napiera podłych zbirów zgrają i lecą kule dalej, dalej, w królewski zamek uderzają. Zda się, mur zamku się rozrywa, zda się, dygoce ziemia sama. Król Staś padł w fotel, twarz zakrywa. Stanęła przed nim biała dama. Rozdział piąty. Na piersiach rana ma czerwoną, z której koralem krew się broczy i tak żałośnie drży jej łono, i tak się łzami srebrzą oczy. Z gorzkim wyrzutem patrzy w króla, a jemu serce mrze od trwogi. Tam, szepce widmo, Moskal hula, po moich synach depcą wrogi. We krwi się pławi ma kraina i w każdym sercu tyle bólu. Czyjaż to wina, czyja wina? Uderz się w piersi, słaby królu. Mój naród w pęta dziś okuty, gdzie spojrzeć rozpacz, łza i blizna. Iluż to trzeba lat pokuty, by wolną była znów ojczyzna. Rozdział szósty. Polska w niewoli byt swój wlecze. Trzech ją tyranów uciemiężą. Rdzewieją w pochwach stare miecze i nie ma pola dla oręża. Ale się naród nie upodli i łzę ukrywa, co z ucz ścieka. O bój się z wrogiem co dzień modli i na wolności jutrznie czeka. A każdy poryw ku swobodzie krwią bohaterów okupiony skraca twej męki czas narodzie, zbliża odrodzin świt wyśniony. A gdy już zda się zmartwychwstaje, słońce wielkości, gloria chwały, w warszawskim zamku w oknie staje urocze widmo białej damy. Rozdział siódmy. Zapchany ludem plac zamkowy, a wszyscy patrzą w stronę Wisły. Dumnie wzniesione wolnych głowy, bo się kajdany w proch rozprysły, a tam od mostu pieśni biegą. Ach, nasze pieśni to bojowe! I obok Zamku Warszawskiego przeciąga wojsko narodowe. Jeden za drugim hufiec zbrojny, piechota, jazda równym szykiem. W mury stolicy wraca z wojny, z wojny zwycięskiej z bolszewikiem. Serca w takt biją, wzrok się łzawi i triumfalna stoi brama. A z okna zamku błogosławi zwycięskim pułkom Biała Dama.